Cześć kochanie, dzisiaj się troszkę pobujamy. <laughs> Siedzę w hamaku przy laptopie i tak jakoś mnie naszło, że wiesz co, tak często, ja wiem, że ty też je masz, każdy z nas je ma, takie myśli, które nas próbują tak naprawdę wcisnąć w ziemię. I mam na myśli rzeczy w stylu koncentrujące się bardziej na tym, jak ty wyglądasz, a co ty złego robisz. Oczywiście w tym wyglądzie to te negatywne rzeczy, prawda? Żółte zęby, tłuste włosy, nadwaga, jak to mój syn mówi, double chin, czyli coś takiego. Daj sobie z tym spokój. Poważnie, weź ty to dziewczyno, chłopaku, zostaw. Bo wiesz co, koncentrując się na takich duperelach, to nawet nie widzisz, że to dobro, które w sobie masz, może iść dalej i może nieść dużo dobrego w życiu innych ludzi. Więc kopniemy w tyłki te wszystkie nasze głupoty na swój temat i idziemy robić swoje. No, zapraszam i zachęcam.